Od dwudziestu lat, chyba ponad dwudziestu lat nawet pan jest sędzią, ma pan koleżanki i kolegów sędziów w sądach, także w swoim stowarzyszeniu. A od wczoraj macie nowego kolegę sędziego, nazywa się Mikołaj Pawlak. Powód do dumy?
No, powód do e, smutku. Patrzymy na e, kalendarz. Wracam właśnie z zakończenia roku szkolnego swojego syna. Minął cały rok szkolny, minął rok akademicki. W kontekście oczywiście wyborów do parlamentu, o tym mówię. A K R S, no K R S działa sobie w najlepsze i fetuje niemal rocznicę powołaniem sześćdziesięciu neosędziów, w tym pana Pawlaka, albo prokuratora, który oskarżał ikonę polskiego sądownictwa, Igora Tuleję. Takie osoby teraz w czerwcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku zostają neosędziami.
To ja jeszcze, to ja jeszcze wrócę, panie sędzio, jeśli pan pozwoli, do pana Mikołaja Pawlaka, bo o K R S-ie jeszcze będziemy mieli czas porozmawiać.
Rzecz niewyobrażalna.
Dlaczego on pana zdaniem nie powinien być sędzią? Dlatego, że został do tego zawodu, został nominowany przez pana prezydenta po to, żeby mieć immunitet, a jego przeszłość, jego działalność publiczna nie predestynuje go do tego, żeby sprawować urząd sędziego?
Podstawowym warunkiem, żeby być sędzią, poza oczywiście wiedzą i jakimiś formalnymi kwestiami, to jest nieskazitelny charakter. To musi być osoba, która daje przykład tego, jak należy się zachowywać, jak należy szanować porządek prawny. Pan Pawlak raczej w swoich, swoim publicznym zachowaniem pokazywał arogancję w stosunku do państwa prawa, do wartości konstytucyjnych. No cóż, takie osoby w chwili obecnej mają założyć łańcuch sędziowski i rozstrzygać o ludzkich sprawach. To jest bardzo przykre.
Panie sędzio, a odbiera pan to, tą nominację jako swego rodzaju demonstrację prezydenta Andrzeja Dudy? Przecież on doskonale zna przeszłość pana Pawlaka i jego przymioty.
Ja odbieram to w dwojaki sposób. Raz oczywiście, tak jak pan redaktor trafnie zauważył, że jest to demonstracja, że, że pan prezydent pokazuje, że, że nie, nie miejcie wątpliwości. Nie interesuje mnie jako prezydenta to, co mówi Sąd Najwyższy, Naczelny Sąd Administracyjny, Trybunały Europejskie co do wadliwości neo K R S u. Ja i tak robię, co chcę. Ale jest też druga strona tego medalu, dużo bardziej zaskakująca i przykra, a mianowicie to jest bezradność państwa prawa w związku z tym, że, że te procedury nominacyjne cały czas mają miejsce. Ja myślałem, że one się skończą, nie wiem, w październiku, w listopadzie, najpóźniej w grudniu ubiegłego roku. A tymczasem no, sześćdziesiąt nominacji wczoraj, ja nie pamiętam przez ostatnich kilka lat, kiedy tyle było.
Panie sędzio, no ale prezydent nominuje, bo po pierwsze chce, a po drugie może zrobić to zgodnie z cały czas obowiązującym prawem. No przyzna pan, że, że prezydent akurat w tym przypadku no, prawa nie łamie.
E, Według mnie prezydent łamie prawo, ponieważ e, prezydent powołuje sędziego na wniosek Krajowej Rady Sądownictwa. A mamy e, wyroki Naczelnego Sądu Administracyjnego i Sądu Najwyższego, czyli wyroki sądów polskich. To sądy przesądzają o, w państwie prawa o tym, czy coś jest, czy nie jest. Mówiące o tym, że ten organ, czyli neo-K R S, nie jest organem, o którym mowa w Konstytucji.
Co do tego to są także wyroki Trybunałów Europejskich, że to nie jest sąd.
Tak, oczywiście, więc, więc prezydent, prezydent łamie prawo. Ale drugą rzeczą jest to, że pozwala się na faktyczne i prawne funkcjonowanie tego organu, na, na, na to, żeby dalej mógł procedować, te konkursy rozstrzygać, wysyłać te wnioski nominacyjne do pana prezydenta. Gdyby pan prezydent nie miał tych wniosków, to by nikogo nie nominował. Bez, bez tych wniosków przecież byłby pan prezydent bezradny. I uważam, że najwyższy czas zastanowić się nad tym, co z tym fantem zrobić, bo takich, przepraszam, Pawlaków wśród tych neosędziów, tych dwóch tysięcy, jakieś dwa tysiące obecnie tych neosędziów jest w wymiarze sprawiedliwości, jest dużo więcej.
Panie sędzio, tylko my na temat tego w debacie publicznej rozmawialiśmy na temat tego, co zrobić z Krajową Radą Sądownictwa, z tą neo-K R S i że trzeba zmienić tę, tę, tę sytuację. Rozmawialiśmy już przed wyborami, rok temu albo półtora roku temu. Minęło osiem miesięcy od tego, jak zaczął rządzić nowy rząd i nic się w tej sprawie nie zmieniło. To proszę powiedzieć po pierwsze dlaczego, a po drugie nakreślić swoistą ścieżkę tego, co miałoby i jak miałoby się zmienić.
Nie zmieniło się dlatego, że nie ma woli politycznej, żeby to zmienić. No, słyszymy z jednej strony te wypowiedzi o konieczności rozliczeń, że, że naród na, na, na te rozliczenia czeka, że czeka na zdecydowane działania. A tymczasem co mieliśmy? Kilka miesięcy temu słabiutką uchwałę Sejmu Rzeczypospolitej, gdzie no, pogroził paluszkiem w stosunku do tych osób, które są w neo-K R S-ie, potem w Trybunale Konstytucyjnym, <laughs> tyle tylko, że te osoby się śmieją w twarz.
No ale to był apel o to, żeby one ustąpiły po prostu.
E, e,
To był tylko apel.
No właśnie, no, no to był apel, to tak jak pan redaktor mówi, to był tylko śmieszny apel, nic nieznaczący. O tym, że nic nie znaczy, to, to widzimy po, po efektach tego. W moim przekonaniu należałoby zrobić tak, że władza wykonawcza powinna zrealizować wyroki y, sądów y, krajowych i po prostu uniemożliwić tym osobom wejście do budynku Krajowej Rady Sądownictwa. No jeżeli ja bym teraz poszedł z, z wycieczką do, do Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej i bym nagle wpadł na pomysł z koleżankami i kolegami, że teraz sobie będziemy okupować jakąś salę i, i zabawimy się w posłów i senatorów, to czy potrzebna byłaby ustawa, żeby nas usunąć?
Nie, Straż Marszałkowska.
Tak jak, jak, jaka ta, ta narracja jest? A, a, ależ właśnie, w tym jest rzecz. Straż Marszałkowska byłaby właściwa do tego, żeby zaprowadzić porządek. I tutaj też w moim przekonaniu nie jest potrzebna żadna ustawa, żeby przywrócić porządek konstytucyjny w Polsce, bo to nie jest trzeciorzędna sprawa. To jest funkcjonowanie organu w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, co do którego wiemy, że jest organem nielegalnym.
Tak nie może być.
Tylko panie sędzio, oczywiście ta świadomość, wydaje się, że ona jest, że to jest bardzo poważna sprawa, tylko pan proponuje swego rodzaju, wezmę to w cudzysłów, rozwiązanie siłowe, to znaczy zamykamy budynek, nie wpuszczamy tych neosędziów, odcinamy ich powiedzmy od komputerów, programów, od dostępu do, do, do tego, na czym pracowali w ostatnich miesiącach, a niektórzy latach.
Panie redaktorze, tak działa system prawa. Jeżeli ja wydam wyrok i zasądzę, nie wiem, sto tysięcy złotych, to po takim wyroku wzywa się dłużnika do tego, żeby zapłacił dobrowolnie. Jeżeli nie płaci dobrowolnie, to jest komornik po to, żeby wyegzekwować pieniądze na rzecz wierzyciela. I powiedzmy sobie, że rzeczywiście ta uchwała sprzed kilku miesięcy była takim wezwaniem. Wykonajcie ten wyrok. I teraz ktoś mówi, nie, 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 no, nie, nie, nie będziemy tego wykonywać. No to mamy dwie możliwości. Możemy po- pokazać słabość państwa i powiedzieć, dobrze, tolerujemy bezprawie. Nic się nie zmieniło. Tak jak kiedyś tolerowaliśmy bezprawie przez osiem lat i niszczenie państwa prawa, możemy robić tak dalej. Albo zaczniemy na poważnie przywracać państwo prawa. Tyle tylko, że ponosimy koszty. Nominacji Pawlaka, pana prokuratora, takich nominacji jest mnóstwo. Przejmowanie Sądu Najwyższego, przejmowanie kolejnych sądów. To jest cena, którą płacimy my wszyscy, którzy idziemy do sądów. Bo każda taka nominacja ma swoją cenę.